W dzisiejszym odcinku mam dla Was kolejny odcinek z serii Co się stanie? Dzisiaj skupimy się na statku Matka, na którym przeprowadzimy kilka ciekawych eksperymentów. Sprawdzimy, co się stanie, kiedy 100 graczy zostanie porwanych przez UFO. Sprawdzimy, co się stanie, kiedy będziemy oszukiwać na statku Matki oraz wiele, wiele innych. Na 10 tysięcy łapek w górę nagrywam kolejny taki odcinek. A jeśli masz jakiś pomysł i chciałbyś się znaleźć na takim odcinku, napisz koniecznie w komentarzu, co chciałbyś zobaczyć. Koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i oczywiście. Zachęcam do używania mojego kodu Evela w sklepie Kod restartuje się co dwa tygodnie Także sprawdź czy ci nie wygasł Na samym początku sprawdźmy co się stanie Kiedy nie wyjdziemy ze statku matki Czy w ogóle jest taka opcja Okej okay, widzowie ja już jestem na prywatnym serwerze I jaki jest plan na to wszystko No Plan jest oczywiście bardzo prosty Musimy sobie leczyć na wydmów wierzących I tutaj e, czekamy aż nas po prostu statek zabierze Zaraz mam wytłumaczyć co robimy dalej Oczywiście zanim sprawdzimy pierwszą rzecz Przypominam wam żebyście pisali tam na dole w komentarzach Swoje propozycje do odcinka Co byście chcieli żebym sprawdził Także napiszcie co się stanie, gdy I napiszcie co byście chcieli zobaczyć I umówmy się tak, że 10 tysięcy Łapek w górę, także każdy teraz schodzi I zostawia łapkę w górę, no i przygotuje dla was Kolejny odcinek z co się stanie A kto nie ma łapki w górę, ten gapa Mamy trzy statki do wyboru, polecimy może na ten pierwszy Na wydmy wierzących, także w dzisiejszym odcinku Można powiedzieć, że skupimy się właśnie na głównym statku UFO Ja już czekam, żeby mnie po prostu zabrało Także no, musimy poczekać 33 sekundy I będziemy w środku Swoją drogą, zobaczcie, statek zaczyna poruszać się W prawą stronę, na samym sam Mieliśmy statek gdzieś na takim okręgu A teraz wygląda na to, że on leci tutaj w prawą stronę Nie wiem dlaczego Jestem ciekaw w ogóle jaka jest tego przyczyna Moim zdaniem może on lecieć właśnie nad grotę I być może ją otworzy Fajnie by było Swoją drogą bym mógł ją otworzyć I tam by była Oriella Bo ona w ogóle nam zginęła z tej lokalizacji tutaj Okej, okay, ja już jestem zabierany I teraz widzowie, full skupienie Ja sobie zakładam słuchawki W sensie no, że nie zrobił jakiejś głupoty, nie? Będę na tym UFO sam ponieważ jestem na customie Jak bardzo dobrze wiecie Nikt mi nie będzie przeszkadzał i słuchajcie, co my tu robimy. Zadanie moje jest takie, żeby zostać tu jak najdłużej się tylko da. Także będę zbierał wszystkie możliwe punkty czasowe, a złotych kul nie będę zbierał wcale. Okej, okay, ja jestem w środku, mam minuty 25 i muszę tu zostać jak najdłużej. Zobaczymy, czy da się tutaj w ogóle zostać na no powiedzmy na przykład pół gry albo całą grę, bo te czasy pojawiają się z biegiem czasu. E, także no, zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. Okej, okay, sprawdźmy, czy tutaj nie ma jakichś punktów, punktów czasowych. Mamy pojawienie się kul. Ej, bardzo mało punktów czasowych. Jest. Szczerze Wam, powiem, że nie, nie wiedziałem, że to tak będzie wyglądać. Dobra, mamy minutę 12. No i można powiedzieć, że będziemy bili rekord yy, w byciu, właśnie tutaj, w tym UFO. No spróbujmy to zrobić. Tu powinien być punkt czasowy, który się nie zrespił. On pewnie zrespi, zrespi się później. Mamy minutę 16. Dalej, zbieramy dalej, zbieramy punkty czasowe. Ok, zbierzmy tutaj sobie z góry. Cały czas mamy ponad minutę. Także jest bardzo dobry, bardzo dobry tutaj czas. Oj. Tutaj mamy coś. Tu w ogóle u góry coś też jest. Czy tam się da wejść? Da się wejść. Ej, super, super. Czy tutaj coś będzie? Dobra, nie ma. Lecimy teraz po ten czas. Ty tych kulek jest bardzo dużo. Także, no, być może zobaczymy, czy nas na przykład wyrzuci ze statku. Zobaczymy, tak naprawdę, co się stanie, gdy po prostu tutaj zostaniemy jak najdłuższy czas. Jak bardzo dobrze wiecie, czasami, no, jest bardzo dużo ludzi i jest te czasy ciężko pozbierać. No, i poprzez to po prostu nas z tej wyspy wyrzuca. A teraz sprawdzimy, co się stanie, gdy będziemy tutaj sami. Także lecimy minutę. Minuta 15 nadal, no jestem ciekaw, czy Na przykład będę mógł tutaj zostać, o prawie wpadłem Niedobrze, okej, okay. bo być może jak Wpadniemy tam na dół, to już nas nie da z powrotem No zobaczymy jak to działa, mamy minutę 13 nadal Kulek złotych w ogóle nie zbierałem, no bo w sumie po co No nie no, przecież nie, ej co jest Nie, be... ej co jest, nie będę z nikim Walczył, lecimy tutaj po ten czas Czy tutaj jest coś jeszcze, nie ma, ale Cały czas minuta 10, nadal Lecimy, okej, okay. i teraz Pytanie, z tego statku musimy zabrać Jak najszybciej, i tutaj w statku też po Powinniśmy mieć te czasy. Dobra? Okej, okay, zabieramy tutaj ze środka Minuta 15 nadal Minuta 20 prawie Czy wam powiem, że nie mam zielonego pojęcia co się stanie Bo nie próbowałem jeszcze tego robić Okej, okay, mamy kolejny czas Kozak, ch chyba że się nam nie zrespią czasy No, zobaczymy, mamy kolejny Tam mamy kolejne czasy Tu nas strasznie do góry wybiło Nice, lecimy Tak samo w budynku powinniśmy mieć kolejne Zrespiły się kolejne czasy Teraz tak, czy tutaj coś mamy? Oj, nie wiem czy nie zrobiłem błędu, że tutaj wszedłem Gdzie mamy? O, ma dobra, mamy czas Swoją drogą możemy zobaczyć tam miejscówkę, nie? Dobra, mamy tutaj dalej. Okej. Okay. Tak naprawdę człowiek w ogóle się nie skupia, co tutaj jest. Dalej mamy minutę 10. Ej, nice. Ciekaw jestem, na którą strefę my wejdziemy w ogóle stąd. O ile my w ogóle wejdziemy, bo te czasy mogą się tak pojawiać. I pojawiać, dobra. Mamy kolejne czasy tutaj na statku. No wygląda to naprawdę nieźle. Naprawdę nieźle. Cały czas minuta. Nadal minuta. Nice. I kolejne czasy. Ej, co jest? Czy ja tu będę mógł być całą grę? No to będzie niemożliwe. To będzie niemożliwe. To będzie niesamowite, jeśli się to uda Tutaj mamy kolejne dwa czasy Okej, okay. minuta dziesięć nadal Tutaj mamy znowu tego dużo Lecimy, lecimy, lecimy Kolejny, kolejna czasówka Kolejna czasówka I tu mamy dwa duże czasy, a nie, to są zwykłe czasy Tylko dwa czasy po prostu O, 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 żebym nie wpadł, musimy uważać Okej, okay. powoli Rafał Minuta pięć, raz Okej, okay. mamy jeden czas Ej, gdzie jest drugi? Ej był to drugi, chyba że zabrałem. Czekajcie, czy wy widzicie tu gdzieś czasy? Czy to nie stało się przypadkiem tak? Ej, wyrzuciło nam chyba czasy. Widzowie, a czekajcie, kula nie daje 5 sekund? Sprawdźmy. Nie daje. Ej, czyli wyrzuciło. Nie mamy już nic. Ej, no co jest? Nie będziemy mieli żadnych czasówek już więcej? Czyli wygląda na to, że prawdopodobnie nas z tego statku po prostu wyrzuci samo. Ale mamy dalej 35 sekund. To jest naprawdę dużo, to jest naprawdę dużo. Jestem ciekawy, jak zajdziemy. No, no zobaczcie. Nie, nie ma tu nic. Jestem ciekawy, jak wygląda teraz mapa. Czy da się odpalić mapę? Nie da się na razie. W sumie to możemy tutaj odpalić mapę. Mapa jest pokazana, Szkoda. W sumie powinna być moim zdaniem odpalona. No, jak widzicie, czasówki zniknęły po prostu, także ich już nie ma. Czyli nie da się tutaj zostać całej gry. To już jest potwierdzone. Nie, ma, nie da się zostać całej gry. Mamy 8 sekund plus save i zobaczymy, ile gry już minęło. Okej, okay, mnie zabiera stąd, a weźmy tą kulę, dobra, udało mi się zrobić jeszcze fioletowe. Czy my wejdziemy w ogóle do skarbca? No na pewno, no, musimy wejść do skarbca. Ok, otwieramy. Mamy 18. Sekund znowu tutaj. Okej, okay, weźmy sobie te rzeczy w sumie czemu nie. Skarito. I powiem Wam, że ten, ten update jest po prostu kozacki. Nie da się nic innego na temat tego update powiedzieć. Zobaczmy, ile gry minęło. Tego jestem ciekaw. Okej, okay, okej, okay, wypadamy I zobaczcie, ej, pierwsza strefa już doszła Czyli prawdopodobnie jest tak, że jak pierwsza strefa dojdzie Znikają czasówki I wtedy tak naprawdę mamy tylko i wyłącznie czas na otwieranie w skarbcu No i trafiamy już na, można powiedzieć, na drugą strefę A myślałem, że zostaniemy tam całą grę, to by było coś A więc teraz sprawdźmy, czy da oszukiwać się w sejfie Długo myślałem nad tym, co możemy przetestować właśnie w statku matki I słuchajcie, pomyślałem sobie o czymś takim Co jeżeli byśmy chcieli troszeczkę oszukiwać w sejfie Czy to jest w ogóle wykonalne a więc polecimy sobie dokładnie tutaj na kocikoncie, po co zaraz wam powiem. A więc, jeśli chodzi o oszustwo, lecimy właśnie sobie na kitka i musimy bardzo się śpieszyć. Ponieważ, jak bardzo dobrze wiecie, mamy około minuty 20 od teraz, żeby ufo nas zaczęło porywać. Więc musimy tego pilnować. Swoją drogą, być może ten statek tutaj jakoś dostanie. On nie wydaje się, że jest aż tak daleko. Dobra, lecimy dokładnie tutaj na te warzywka, które właśnie mamy w, tym do, w tych domkach. Postaramy się tego uzbierać jak najwięcej. E, no i mam nadzieję, że w ogóle tutaj dostaniemy. Chodzi mi do. Dokładnie o Chili. Jestem ciekaw, czy Chili zadziała w statku, czy po prostu będziemy mogli szybciej biegać właśnie po statku matki. Dobra, mamy 44 sekundy. Nie znalazłem jeszcze żadnego chili, no nie wygląda to dobrze, ale wygląda to dobrze, bo mamy oponkę. Świetnie. Dobra, jest chili. Jeszcze jedno. Nie ma. Choinka, niedobrze. 30 sekund mamy, dokładnie 30 sekund, ale zdążymy, zdążymy. Powolutku. Okej, okay. mamy kolejne chili. Dobra, to możemy sobie zjeść. W razie czego jakbyśmy musieli gdzieś tam do obiad, czy coś takiego. Także my lecimy już pod statek i zaraz sprawdzimy, czy chili nam będzie działało w tym statku. Musimy je zjeść na samym końcu. Tak jakby porywania nas. Okej, okay. 3 sekundy idealnie się wyrobiłem. No i czekam na porwanie. Czekam na porwanie. Tutaj, tutaj, panowie, tutaj, tutaj. I teraz tak, po to chciałem mieć dużo. Chili, żeby co jakieś 5 sekund jest zjadać. Także, no być może, może. Nie wiem na ile nas porwie, na ile to jest około sekund, ale dobra, zjedzmy sobie, zjedzmy sobie jeszcze raz. I teraz będę miał ostatnią czyli ostatnią chili, ok, Dobra, zjadłem. No trudno, trudno. Także od teraz czas się liczy i jego po prostu doliczymy do tego, co tam będziemy biegać. Tylko nas jeszcze nie porywa. Teraz oczywiście tracimy czas na tunel. Mm, I ten tunel nam zabiera czas właśnie trwania tego, czyli. ale czy chili działa? To mnie to mnie zastanawia, czy chili działa, działa tu tutaj. Ej, działa tutaj czyli Tylko tutaj znowu musimy pewnie długo czekać, aż nas sam zabierze. Nie, już nas zabiera. Dobra. Ej, świetnie, kozak. Czyli te sekundy, które wcześniej, które, w których za wcześnie zjadłem to Chili, dołożymy sobie do tego czasu, gdzie będziemy tutaj biegać. I będziemy mogli być po prostu szybsi na tym statku. I czy to działa? Zobaczcie. Zobaczcie, to działa. A jak to działa na plecaku? W sumie tak samo. Czyli tutaj na samym początku, bo to Chili też nie trwa wieki. Pamiętajcie o tym, że to Chili nie trwa, e, nie wiem, pięć minut, tylko to trwa jakąś minutę. Coś Takiego, ale zobaczcie, możemy biegać cały czas i dopiero teraz nam się to czyli wyłącza. Do tego momentu dodałbym jakieś 10 sekund, w których byśmy po prostu mogli biegać nieco szybciej. Także można powiedzieć, że czyli jest zaliczone. Widzowie, jak możecie zauważyć, teraz nie jestem sam, tylko jestem z moimi widzami. Możecie tutaj chłopaków dodać do znajomych, jak chłopaki oczywiście chcą. Słuchajcie, chłopaki są mi potrzebni do tego, żebyśmy sprawdzili sobie bardzo ciekawą rzecz. Ja już wiem, co się stanie, ale co się stanie, to zaraz wam powiem. Także musimy oczywiście lecieć na statek matki i musimy lecieć dokładnie na tą lokalizację, tutaj, na Siorbane szuwary. Jak już tam dolecimy, no to chłopaki będą musieli zrobić bardzo, zło bardzo złą rzecz. Chłopaki, wylądujcie na najwyższym kominie. Na, wy na najwyższym kominie lądujcie na Orbanych szuwarach. No i jestem wizowie ciekaw, czy wy już się, może jakoś coś tam domyślacie, co ja chcę przetestować. Możecie napisać teraz w komentarzu. No i jeszcze raz tutaj, póki lecimy, no to przypominam o łapce w górze i o kodziku Ewela w sklepie. Także wpisuj, wpisujcie kodzik Ewela. Dobra, chłopaki lądują na komin Chłopaki, jak wylądujecie na kominie, możecie zatańczyć. Dobra. I teraz tak, Jacob, proszę bardzo, spadaj na kibel. <noise> Dawaj, skarż na kibel, Jacob, no. Okej, okay, pięknie, i teraz przechodź tutaj, w to miejsce, dobra? Teraz dalej, e, kibelek, kibelek, e, skacz tutaj gdzieś, skacz, dawaj, kibelek. Trzy, dwa, jeden, leci! Pum. I teraz tak samo, y, stąks 1 dawaj mistrzu. I słuchajcie, co wydarzy się, jeśli chłopaki sobie tutaj leżą na ziemi? Ja ich podniosę i może przerzucę bliżej. Czy ich po prostu tam zabierze? Ja wiem, co się stanie, ale wam nie powiem. Także tutaj mamy chłopaków, proszę bardzo. I chłopaki, stójcie tutaj. Mam nadzieję tylko, że zdąży nas porwać. Y, wiecie co? Chyba nas nie zdąży porwać, także zrobimy sobie... A nie, już porywano. I chłopaków też zaznaczyło, jak możecie zauważyć. Chłopaki, lećcie tam, lećcie, lećcie pod beczkę, bo nie wiem, czy was zdąży... Okej, okay. podbeczkę, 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 żebym was jeszcze uleczył w razie czego. I teraz co się stanie z chłopakami. Dawajcie, dawajcie. Dobra, podleczyłem. No, mam nadzieję, że tyle starczy. No. Ufo, pobieraj nas, popieraj, popieraj, pobieraj. Aha, ja go mogę trzymać. A, dobra, to ja go trzymam, nie? Ja go trzymam. Co jakiś czas będę tutaj na zmianę chłopaków trzymać. Okej, okay. i zostajemy wszyscy zabrani. I teraz tak czy oni będą powaleni, czy oni przeżyją? Możecie już to zobaczyć w lewym górnym rogu i zobaczcie, co się stało. Chłopaki ożyli. Rozumiecie to? Ja ich nie musiałem podnosić. To jest. To jest. Ja o tym długo nie wiedziałem, ale jak się o tym dowiedziałem, no to po prostu byłem w szoku. Dobra, chłopaki, chodźcie wszyscy do mnie, bo jeszcze sprawdzimy, co się stanie, jak wyjdziemy z tego sejfu. Czy oni nie będą czasami powaleni. Sprawdźmy to jeszcze. Okej, okay, zostało 5 sekund. Wejdziemy do skarbca i po skarbcu zobaczymy, czy chłopaki dalej będą żyli. Okej, okay, jesteśmy zabierani z sejfu i czy chłopaki będą żyli, czy zlecą powaleni. To mnie najbardziej zastanawia, jak to będzie. No i jak możecie zobaczyć, chłopaki zostali no bardzo szybko podniesieni po prostu z ziemi ale nie przeze mnie. I teraz to, na co wszyscy czekali. Sprawdzimy, co się stanie, kiedy 100 osób zostanie porwanych przez UFO. Zobaczymy, czy w ogóle da się to wykonać, czy da się to zrobić. No i oczywiście lecimy na wydmy wierzących. Stoimy tam wszyscy, także widzowie, leczcie tam wszyscy. No i po prostu czekamy, aż nas porwie. Być może będzie tak, że jest jakieś ograniczenie pod UFO. Na przykład, że z jednego UFO zabiera 20 osób, a więc później podzielimy się na grup i polecimy pod 3 UFO. Jestem ciekaw, jaka maksymalna liczba wejdzie do takiego UFO i jak to wszystko będzie wyglądać tam w środku. Ok, my już się ładujemy do gry. I teraz tak. Wszyscy lecimy dokładnie pod statek UFO. Nie wlatujcie na niego, tylko pod niego, ok? Ok, ja tu na krzesełku. Chodźcie, wszyscy pod te krzesełka tutaj. Chodźcie, tu są takie krzesełka, ja tutaj jestem obok. Dobra, i teraz tak. Rozchodzimy się wszyscy na boki. Tylko w stronę potnych. Zobaczymy, ile świateł będzie. Czy jest to ograniczone? Czy każdy jest łapany? No, zaraz to sprawdzimy. Jak możecie zauważyć, ja nie jestem złapany na tą chwilę. Ile tego mamy? Raz, dwa, trzy. Ej, tego jest bardzo dużo tych świateł. Tył, ale ja też chcę tam być. Ej, zabrało nam tutaj. Patrzcie się, ile ludzi jest zabieranych: 2, 4, 6, 8. No, jakieś 15 osób zostało porwanych tutaj. Wyszliśmy do lobby, żeby rozdzielić się na kilka, tak jakby statków, bo jeden statek pewnie mieści około 15 osób. Więc my się wybierzemy tutaj, tutaj, tutaj i zobaczymy, ile maksymalnie osób może być właśnie w środku statku matki. 3, 2, 1 i czy zostanę pobierany? Czy zostanę podnoszony? Ej, co jest? UFO nie porywa Co jest grane? Ej, UFO u nas nikogo nie porwało O co chodzi? Okej, okay, widzowie, zostajemy porywani I teraz mamy dużo osób właśnie ze statku I wszystkie te osoby mm, Zostaną za chwilę porwane Jestem ciekaw, ile ich będzie maksymalnie Dobra, zostajemy porywani I teraz tak Nie podnosimy żadnych kul czasowych Pamiętajcie o tym Sprawdzimy, ile maksymalnie osób się da porwać ze do statku Dobra, i wszyscy teraz lecimy na e, tego na, na, na piramidę Wszyscy na piramidę Nie podnoście czasu Tu na tym burku Tutaj, Paki patrzcie się, policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście osób może być tutaj. Maksymalnie osiemnaście osób, chyba że ktoś się tutaj jeszcze gdzieś chowa. I teraz sprawdźmy, co się stanie, jeśli wszyscy w tym samym momencie zostaną zabrani do sejfu chociaż nie do końca, nie do końca wszyscy. Niektórzy jeszcze są, niektórzy mieli troszeczkę więcej czasu. I teraz tak, wszyscy na środek, wszyscy na środek, wszyscy na środek, wszyscy na środek. Zobaczcie jak to wygląda. Tu patrzcie się jak pełno ludzi. XD. No takiego czegoś na pewno na solo zwykłym nie zobaczymy, tak jak na tym customie. Zrobimy kiedyś... O, mam, mam fajny pomysł na odcinek. A więc to by było na telewizowej. Ja wam przypominam, żebyście pisali tam na dole swoje propozycje do odcinka. No i koniecznie wbijajcie na te odcinki, które tutaj widzicie, bo one zaraz znikną. Trzymajcie się, cześć!